Witam, Kamil Cebulski. To coś w tle, ten pomnik to jest Livingstone, który założył miasto Livingstone, gdzie właśnie się znajdujemy. A dokładnie dzisiaj mamy trzy, znaczy teraz mamy trzy dni wolnego, żeby trochę pozwiedzać ten piękny kraj. I zaczynamy od wodospadów Wiktorii. Są to największe wodospady na świecie w porze deszczowej pod względem ilości e, spadanej wody. Tak, i tak mniej więcej to wygląda. O. Tu mamy sesję zdjęciową, ale wy pewnie chcecie zobaczyć wodospady. O, jest tutaj kilkanaście, może kilkadziesiąt różnych tarasów widokowych na te wodospady, bo one się ciągną setkami metrów. To pozwiedzamy trochę i wam ponagrywam. Chociaż jak nie, przyje- jak nie przyjechaliście z nami, to chociaż sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. A tutaj ujęcie z drugiej strony. A to jest jedyny na świecie deszcz, który pada od dołu w górę. Więc trzeba chodzić po parasolce, żeby nie zmoknąć. Tam w oddali zobaczycie most. Będziemy po tym moście za chwilę przechodzić.
Co tam się rusza? Co tam się rusza? Co robi?
No tylko, tylko kilka ujęć wam nagrałem, ponieważ tam bliżej wodospadów, jak szliśmy po tym moście, to padał straszny deszcz od dołu, z góry, tu. A i z każdej strony, każdy jest przemoczony. Tutaj nasi ochotnicy.
Tak wyglądamy teraz.
No. Jeszcze mamy taki spacer na dół, więc dojdziemy tam na dół do samej wody i też wam kilka ujęć pokażę. Tam pada też? Idziemy takim przejściem w dżungli, żeby podejść do podnóża tego wodospadu. Zobaczymy, jak to tam na miejscu wygląda. Co kilka minut jest ławka, żeby odpocząć, bo już idziemy ładnych kilkanaście minut. A tutaj idzie cała reszta. No proszę, śmietnik. Patrzcie, jak, jakie piękne widoczki.
Małpy się pochowały.
Tu małpiszony mieszkają?
Tak. Polują na bezbronne, bezbronnych turystów, żeby im dawali jeść. Ładnie, co? Tutaj można sobie domek wybudować. Tylko szkoda tych komarów, nie? No i dotarliśmy na miejsce, na sam dół. Tam za tym winklem są już wodospady. A tu stąd jutro chłopaki będą płynęły pontonami na zjazd. Cały dzień będą płynąć. A z tego mostu, jak ktoś chce, może skoczyć na bungee. Może zobaczymy, jak ktoś będzie skakał, aczkolwiek dzisiaj nie ma dobrej pogody, więc mały ruch jest na moście. Po lewej stronie mamy Zimbabwe, po prawej Zambię. Moi drodzy, korzystając z chwili odpoczynku i z bardzo ładnego krajobrazu tutaj, chciałem zaprosić Was jako wolontariuszy na kolejną naszą turę, tak, do, do budowy szkoły oraz też do, do zwiedzania Zambii, bo nie tylko tu przyjechaliśmy pracować, no ale także skorzystać z tego, z tego, że tu jesteśmy i zobaczyć trochę tego, tego pięknego kraju, chociaż może trochę zaniedbanego. Co zrobiliśmy do tej pory? Do tej pory w sumie pracowaliśmy dwa tygodnie, udało nam się wylać ławy i położyć fundamenty. Teraz nas kilka dni nie będzie na budowie, podejrzewamy, że jak wrócimy, będzie wszystko już zbudowane do końca. Zostały nam dwa dni pracy, żeby to tylko zniwelować, tak? Część wolontariuszy już będzie wracać do domu, ja, ja zostaję. Położymy kanalizację, położymy rurki z wodą, wypoziomujemy i, i prawdopodobnie zostawimy to tak na, na miesiąc, może półtora, żeby ziemia się ubiła, ponieważ nie ma tutaj zagęszczarki, nie, nie, nie potrafimy zdobyć, ale ponieważ codziennie tutaj pada, więc deszcz spokojnie powinien w miarę dobrze ubić ziemię, którą zakopiemy fundamenty. Więc co będzie robić druga tura wolontariuszy? Druga tura wolontariuszy podejrzewam, że przyjedzie, jak już się zaczną prace związane z budowaniem. Już mury powinni tutaj lokalni pomocnicy stawiać, chociaż nie jestem pewny, jak, jak, jak to czasowo pójdzie z ich, z ich tempem pracy. Ale możemy założyć, że, że połowę murów będzie już stało. To, co kolejna grupa wolontariuszy będzie robić, no to co, wprawiać jakieś okna, tynkować, e, gładź, kafelki w łazienkach położyć, e, po, położyć elektrykę, hydraulikę, no i pomagać przy budowie dachu. Nie wiem, czy tu się zdążymy to przez miesiąc zrobić. O, tu chłopaki robią sobie grupowe zdjęcie.
Okej. Zaraz do nich włożymy, więc prawdopodobnie to będą ta, ta, takie roboty. Yy, też do, na drugą turę za, zapraszam głównie, głównie chłopaków, chociaż może, może ze dwie, ze dwie dziewczyny z, z nami przyjadą. Znaczy drugą turą będzie dowodzić Dominika. Dominika tutaj z wszystkimi przyjedzie, będzie głównodowodzącą, więc mamy jedną kobietę. Yy, aczkolwiek, bo no, te trzy najcięższe prace, czyli te prace ziemne, zostały już zbudowane. Kiedy rozpoczyna się druga tura, moi drodzy? Druga tura rozpoczyna się około pierwszego, drugiego kwietnia, aczkolwiek wiem, że dwie osoby chcą przyjechać tutaj na święta, te też są bardzo mile widziane, żeby zobaczyć, jak, jak tutaj święta wielkanocne wyglądają, a, a wyglądają trochę inaczej, bo na przykład cały tydzień wielkanocny się tutaj nie pracuje między innymi, tylko się modli pewnie, nie wiem, Dominika nam to zrelacjonuje. I moi drodzy, pierwszy, od pierwszego, drugiego kwietnia można już tutaj być, ewentualnie przed świętami sobie przyjechać. Roboty zaczną się pierwszego, drugiego kwietnia, natomiast wyjazd będzie dwudziestego dziewiątego kwietnia, plus minus dwa dni z tego względu, że Jacek z nami wraca do Polski i będzie w Polsce od, od, od początku maja do, do, do początku sierpnia, tak? Więc plan jest taki, żeby zostawić ten budynek, druga tura ma zostawić ten budynek w takim stanie, żeby można, żeby ekipa tutaj wynajęta przez nas, bo nie, nie czujemy się na tyle silni, żeby samodzielnie robić dach. Chyba że się znajdzie jakiś wolontariusz, który potrafi robić dachy. My, my nie jesteśmy na, na, na tyle mocni. E, tutaj ekipa zrobi w międzyczasie dach e, i kiedy kolejna ekipa, nie wiem, wrzesień, październik będzie się tutaj wybierać, e, to powinny, powinni mieć tylko i wyłącznie malowanie kwiatków, układanie trawy, robienie, e, robienie, nie wiem, papierologii, e, robienie programu, e, zakładanie dzienników, zatrudnianie nauczycieli, przepytywanie tych nauczycieli, rekrutację i tak dalej, i tak dalej. Więc wtedy, wtedy kobiety najbardziej nam się, nam się przydacie, bo no, no, no kiedy facet i księgowość to tak, to tak jak ja jakoś to nie widzę. Nie, ja nie byłem z tego nigdy dobry i nigdy nie widziałem dobrego chłopa, który by potrafił porządek utrzymać w papierach. No, więc tyle jeżeli chodzi o drugą turę. Jacku, chcesz coś powiedzieć o drugiej turze? Wolontariuszy, którzy przyjadą?
Zapraszamy.
Zapraszamy, o.
Będzie lepsza niż pierwsza.
<laughs> Będzie lepsza niż pierwsza? Dlaczego? <laughs>
Lżejsza, lżejsza robota.
Będzie, o, będzie lżejsza robota, nie? No to co, moi drodzy, przyjeżdżajcie, też pewnie będziecie mogli zobaczyć Victoria Falls i, i, i kilka, kilka innych ciekawych tutaj rzeczy i, i bardzo dobrze się bawić. Chłopaki, jeszcze powiedzcie coś fajnego, opłacało się jechać, coś takiego zachęcającego.
Zobaczymy jutro, jak będzie na raftingu, czy się opłacało jechać.
A właśnie, bo jutro będziemy na raftingu, a pojutrze będziemy mieć safari, więc o wrażeniach powiemy wam później.